Ostatnio sporo pracuję z przekonaniami, które zamieszkują moją świadomość i podświadomość. Medytuję, afirmuję, że otaczają mnie dobrzy, radośni, pełni energii, wspierający ludzie. To działa. Intencja ma tu kluczowe znaczenie, a energią wprawiającą w ruch nasze nowe przekonania, za którymi idą nowe zachowania, to nasze emocje. To one utrwalają nasze nowe szlaki neuronowe, nowe schematy, według których funkcjonujemy, budujemy relacje ze sobą i z otoczeniem. Intencja niech płynie z serducha, nie z rozumu. Gdy już ją masz i chcesz nowego, lepszego życia, wystarczy podjąć decyzję, odnaleźć pokłady talentów, zasobów, wpaść do mnie po czułego kopa i odważnie realizować cele. Pytasz po co? To ja ci odpowiem. Nie męcz się, człowieku. Jeśli masz poczucie, świadomość, że jesteś w czarnej dupie, to już super. Gorzej jak się tam urządzasz. Więc jaka jest twoja intencja? Jaką podejmiesz decyzję? Kogo zaprosisz do swojego życia?